Dzień dobry, jesteśmy na Górnym Mokotowie. pięćset metrów za mną znajduje się metro Pole Mokotowskie. Jesteśmy blisko centrum miasta. Mieszkanie, które właśnie trafia do sprzedaży, znajduje się trzydzieści metrów stąd w wewnętrznej, cichej uliczce. Jesteśmy w środku. Znajdujemy się przy ulicy Sandomierskiej, to jedna z lepszych ulic Górnego Mokotowa. Doskonała lokalizacja. Sam budynek to kamienica, powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Mieszkanie przeszło remont, wymaga jedynie aranżacji. Dwupokojowe mieszkanie o powierzchni pięćdziesiąt metrów kwadratowych, w skład którego wchodzi salon doświetlony dwoma oknami, kształtna i ustawna sypialnia, widna kuchnia i wygodna łazienka. Nieruchomość znajduje się na wysokim parterze. Okna mieszkania zaczynają się na wysokości ponad czterech metrów. W mieszkaniu wyczuwalny jest klimat kamienicy. W przedpokoju na ścianie została odsłonięta czerwona cegła. Parkiet leżący na podłodze to oryginalna dębowa klepka. Wysokość pomieszczeń to prawie trzy metry. Kuchnia została przygotowana do własnej aranżacji. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, zadzwoń i dowiedz się więcej.